Ale moi drodzy, tak się jaram. Ostatni odcinek wam się bardzo spodobał, śmialiście się jak nigdy i dzisiaj to kontynuujemy, a nawet hakerka chce, żebym to kontynuował, widzowie. Patrzcie co, pierwszy raz widzę taką wiadomość od hakerki. Nie mogłam wczoraj ze śmiechu, ha ha ha. Musimy to kontynuować, więc Nubek zabierze dwie dziewczyny. Czyli to jeszcze nie koniec, bo są cztery. Dwie dziewczyny na randkę dzisiaj, a jutro dwie pozostałe. I ostatecznie wybierze najlepszą dziewczynę. I ja nie mogę, dobra. Dobra, muszę tylko wybrać dwie dziewczyny, która... Co to jest? A to jest mnie... Ja nie mogę, to było jedzenie! Co? Zrobimy tak, widzowie. Dzisiaj będę Amandą, czyli tą zwykłą dziewczyną i tą ogromną, tą drwalką taką. Zrobimy tak, mam dwie dziewczyny, także to będzie piękny odcinek. Pamiętajcie, żeby łapeczki zostawiać, subskrybujcie kanał na samym dole po więcej odcinków. Walnijcie w subika i zapraszam serdecznie na Palion Style. Nie mam teraz przy sobie koszulki z Palion Style, bo wszystkie są w praniu, dopiero wróciłem do domu. Ale wpadajcie, bo są kozackie rzeczy i brylok palionki jest, wyprzedaje się, widzowie. Już nigdy nie będzie bryloka palionki, to będzie unikat. Także kupujcie póki jest, bo już go nigdy nie będzie. Zapraszam serdecznie na Palion Style. Dobra, idziemy do Nuba, pewnie w domku będzie. Ciekawe, czy hakerka mu coś dała do jakiejś informacji.
Jezu.
Cześć Nubek, to Nubek, cześć, co tam?
Jezu. Czemu cię nie było? Jeju, byłem takie dziewczyny.
Stary, jak było z tymi dziewczynami? Jak było z tymi dziewczynami wczoraj?
Takie dziewczyny. Czemu cię nie było?
No bo ja nie mogę być przy tym.
No dobra, szukałeś je, mówiłeś im, gdzie jestem.
No tak. Właśnie szukałem je, bo się błąkały.
Zabierz dwie dziewczyny na randkę, Nubek. Co?
Co?
Jedną zabierz do restauracji, a drugą do lasu? Co?
<laughs> Co?
Jak do...
Czemu do lasu? Stary, co tu się działo?
Ej.
Czemu do lasu?
Co ja mam zrobić z nią w lesie?
Czemu?
Nie rozumiem. A ty rozumiesz, czy nie?
<laughs> Dlaczego do lasu?
<laughs>
Dlaczego do lasu, stary? To jest niepoważne.
Ja tego nie pisałem.
To jest niepoważne. To jest niepoważne, Nubek. Dlaczego do lasu?
Nie wiem, ale naprawdę, chodź dzisiaj ze mną, chodź dzisiaj ze mną do tych dziewczyn.
Dlaczego? Nie no. Ej, co ty tankujesz?
No już tankuję, chodź dzisiaj ze mną do tych dziewczyn.
No, no nie no, stary, ty sam.
No musisz poznać je.
Nie będę z nimi gadał, stary, to są twoje, one się jeszcze we mnie zakochają, będzie problem.
No nie no, chodź.
Nie, ja stary, ja ci kibicuję.
A ja tobie ufam.
Ja ci kibicuję, stary, i ten.
O, czekaj, otwórzmy, czekaj, czekaj, czekaj.
Masz jedzonka trochę, trzymaj jak chcesz. Co?
Czekaj, czekaj, na której to było stronie, że nie mogę.
Ale co to za księga wymówek?
Tak.
<laughs> Nie, nie, Nubek, ja idę do swojego domku. Ty działaj, dobra? Ja trzymam kciuki za ciebie, trzymam kciuki za ciebie.
Dobra, to pójdę.
Przyprowadzę ci pierwszą kandydatkę, będzie to losowa osoba, nie wiem jeszcze jaka to będzie, więc czekaj w domu w sumie.
To gdzie mam być?
Czekaj w domu po prostu, zaraz przyjdzie ona.
Dobra, dobra. Ja może pójdę z tobą.
I idę, nie, idę po nią, idę po nią.
Aha, no dobra.
Zaraz ją przyprowadzę. Moi mili, zaczynamy od niej. Tylko nie wiem, jakie ona miała imię, albo nie miała imienia. Bo wiem, że Amanda to była ta ładna. Zrobimy dzisiaj Amandę i nią, a jutro zrobimy osadniczkę i dirtkę. To będzie naprawdę, naprawdę grube. Po prostu nie mogę ze śmiechu już. I co, zacznę, muszę takim głosem mówić. Dobra. <laughs> Jezus, to będzie randka. On na pewno weźmie mnie do lasu, nie? Dobra.
O, Nubek, cześć, to my znowu się widzimy.
O, to ty? Czemu ciebie wzięli?
Jak mnie wzięli? No, jestem pierwszy.
Wielka Amanda. Tak. I chyba schudłaś coś na twarzy.
<laughs> Tak, tak sądzisz?
Piękna kobietka, tak, no.
Tak sądzisz? Ale ja nie jestem, nie nazywam się Amanda.
Dla ciebie. A jak?
Nie nazywam się Amanda.
A jak?
Elżbieta.
Elżbieta, to okłamałaś mnie.
To?
No dobra, proszę, to dla ciebie.
Czy ty mnie pomyliłeś z inną?
Ole wielki kwiat w twojej łapie. Znaczy, dobra, nieważne.
Czy ty mnie pomyliłeś z inną?
Ale ile masz w łapie? Ojeju!
<laughs> Co cię obchodzi, ile mam w łapie? Ale co, ale co, gruba jestem?
Ja mam takie malutkie...
O to ci chodzi?
Nie.
To powiedz mi to w twarz.
Nie.
Powiedz mi to w twarz.
Nie.
<laughs>
Nie będę nic mówił. Ojeju, czekaj, daj mi się zastanowić, o co chodzi.
Czy zabierasz mnie na tą randkę, bo jakiś zielony glut przyszedł do mnie i powiedział, że zabierzesz mnie na randkę.
Daj mi się...
To ja nie wiem, masz minutę na zabranie mnie na randkę. Czy to jest twój samochód?
Tak, mój samochód, nie ruszaj go.
Ale ładny samochód.
Nie mogę. Podoba ci się?
Przejadę się. Oj, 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 oj.
Co?
Oj. Oj, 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 oj.
Wow, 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 nie!
O.
Amandu! Nie, Mandu!
Kto?
Znaczy, przepraszam, Elżbieto.
<laughs> Czemu ty masz brodę?
Co?
Czemu ty masz brodę?
Zmężniałem. Chyba.
Zmężniałeś?
Tobie to tak chyba. Widzisz, jak dziadek się czuje.
Czemu ty masz brodę?
Dobra, chodź, zabiorę cię w pewne miejsce.
Czemu masz brodę?
Siadaj, mała. Oj, sorry, nie, ty nie kierujesz.
O, ja mogę... O kur...
Oj, <laughs> tu ty jesteś taka wielka w tym aucie. Znaczy nie, nie, bez obrazy.
Czemu ty mnie wyzywasz na każdym kroku? Ty naprawdę sądzisz, że jestem wielka?
Bez obrazy, nie, nie. Chodź, dobra, zgadnij, gdzie jedziemy.
Co znaczy, że jestem wielka? No nie wiem, na randkę mnie miałeś zabrać. W romantyczne miejsce.
No tak.
Co ty robisz?
Lubisz takie łamanie przepisów, lubisz takie...
Ty jesteś szaleńcem! Ty jesteś szaleńcem!
<laughs>
Nie, nie, ty jesteś szaleńcem!
Czekaj, czekaj, czekaj. Poczekaj, Amanda. Znaczy Gazyna, co ja mówię.
Jaka Amanda?
Elżbieta.
Ty ciągle mnie mylisz z inną.
Elżbieta.
Jesteś...
Przepraszam, inna mi chodzi po głowie. Dobra, lecimy.
A czekaj, nie, wsiądę obok ciebie. Jak to ma być randka, to obok...
Nie, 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 nie. Nie zgnieciesz mnie.
Czemu? No nie, co ty mówisz? Ty jesteś jakiś nienormalny.
Siadaj. Ojeju, a trochę jesteś taka... <laughs> Taka trochę... Nie, nie jest ci ciasno? Weź może zejdź.
Nie, mi jest bardzo wygodnie.
Dobra. Jeju, ale taką łapę masz na lewo.
Mi jest bardzo wygodnie.
Koło okna.
No, a co, podoba ci się?
No, pewnie.
Przepraszam, mam taki głos troszkę jakby męski, ale to nie przeze mnie, po prostu tak, to są moje geny.
Dobra, tutaj chyba ci się będzie podobać, Elżbieta.
Co to za miejsce?
Łap siekierę.
Wziąłeś mnie na biwak do lasu?
Chodź tu. Wiem, co to...
Na biwak?
Nie, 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 chodź, wiem, co chcesz.
Patrz ile ludzi, na... Czy ty mnie bierzesz do tego domku?
Nie, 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 chodź, chodź.
Tu jest domek! I nie da się wejść.
<laughs> Wiesz, kogo mi przypominasz?
Kogo?
Chodź, patrz, co mam dla ciebie. Ty lubisz pewnie rozwałkę, co?
TNT? Co to za randka? Chociaż, czy to jest wybuchowa randka?
Taka duża baba pewnie lubi TNT. O, czekaj.
Wow.
Podoba ci się to? Taka duża baba pewnie to lubi.
Wybuchowa.
A masz co, patrz, co jeszcze mam.
Czemu? Nie, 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 nie.
Patrz.
Czemu ty cały czas mówisz na mnie duża baba?
No, bo to chyba dobrze jest taka wielka osoba, nie?
Powiedz na mnie szczupła, smukła sylwetka.
Posmutka sylwetka. <laughs> Proszę, to dla ciebie, chodź pokopać drewno, twoje ulubione. Ale wielka siekiera w twojej łapie, jej. Ty nawet jedną ręką ją nosisz. Ken, chyba się wczołgam się pod auto chyba.
Ale co, boisz się mnie? Ale co mam z tą sikierą zrobić? Mam kogoś zabić? Jesteś nienormalny? Co ty mi dajesz w ogóle?
Nie, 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 nie. Wiesz, co trzeba robić z tą siekierą?
Co?
Patrz. Patrz. Kopiemy drewno, twoja ulubiona randka, co?
Ale co, mam kopać drewno?
<laughs> Ta, ale nie stąd może, tylko stąd jeszcze.
To miała być romantyczna randka. Czy ja jestem hop, drwal? Drwalka, tak?
No dobra, to mam coś dla ciebie, może... Patrz, patrz, chodź tutaj, to jest nasz stolik, stój! O proszę, może coś zjemy razem.
O.
Proszę, nie, tobie się to chyba spodoba.
Drewno zjemy, drewno zjemy. Drewno zjemy.
Patrz.
Co, fuj.
Przypomina mi twoją twarz. Patrz, przypomina mi twoją twarz, identycznie jak włosy.
Ale... Czy co, że ja mam... Czy ja... Nie.
To zjedz coś smacznego, ja sobie zjem to, bo to.
Nie, daj mi mięso.
Mięso?
Daj mi mięso.
Może to ci się przyda lepiej, a nie mięso.
Nie, ja jem tylko mięso.
Nie, no wiesz co, ty akurat, to ja tutaj wiem, co mnie uczyli. Proszę, mam też przygotowana taka...
Nawet to mnie nie zniszczy.
Nie, żadnego Magdekensa, trzymaj to.
Widzisz to?
Marchewki.
Popatrz na mnie.
To słucham.
Piłę mam pod nogami.
Nie! I to wyglądało sas.
Uuu. Uwaga, patrz, jaki mam mocny cios.
Ty chciałaś coś sobie zrobić?
Może się poboksujemy, mężczyzno.
Nie. Dobra.
Muszę sprawdzić, czy jesteś wystarczającym mężczyzną.
Na siekiery. Ojeju. Na tirze?
Nie, jeden strzał. Zobaczymy, kto mocniej przywali.
Dobra, dobra.
Bez sikiery.
Dobra. O!
Bolało?
Bolało.
O nie! Ale mnie teraz...
O!
Uciekaj! Masz 3 sekundy.
O! Ała!
3, 2, 1.
Ale mocno.
Nie!
Ty głupia babo, nie lubię cię. A nie. Nie, przepraszam, poczekaj.
Jak mogłeś?
Nie, nie. Odwiozę cię do domu, co? Nasza randka chyba się nie udała.
Jak mogłeś?
Poczekaj chwilę, co ty robisz w tym lesie?
Ale ja cię kocham! Ja cię kocham!
Nie. Nie, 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 tylko nie w lesie.
Kocham cię!
Nie, nie.
Co ty robisz? Ty jesteś walnięty.
Co ty mi zrobiłaś? Ała!
Jestem twoją dziewczyną od teraz już.
Nie, tylko nie usta, usta.
Jestem twoją dziewczyną od teraz. Przewieź mnie do domu twojego.
Gdzie?
Zabierz mnie do twojego domu.
Do domu?
Idziemy do twojego samochodu. Nubek, chodź tutaj.
Na pewno?
Chodź tutaj. Chodź tutaj.
Ej! Ała!
Chodź tutaj.
Ała!
Prowadzę.
Ała! Uciąłeś mi nogi!
Co ty gadasz do mnie?
Ała! Patrz, co sobie zrobiłem! Ała!
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ała! Tutaj, tu leżę! Ała!
Gdzie?
Uciąłem sobie nogę! Uciąłem sobie nogi! Ała!
Co?
Ała! Ała!
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Ała! Ta randka to nie był najlepszy pomysł z siekierami.
Nie, ty mnie trolujesz, idziesz do samochodu. Idziesz do samochodu.
Ej, jak ja...
Co to za magiczna sztuczka? Idziesz do samochodu.
Co ja...
Idziesz do samochodu. Co ty robisz? Czemu ty nie masz nóg?
Nie wiem, gdzie są moje nogi znać?
Zabiorę cię do domu.
Ała.
Czy jak cię zabiorę do domu, to będę twoją dziewczyną?
Może nie, o, mam już.
Co?
Słuchaj, wiesz co?
Czy ty mnie przez cały czas oszukiwałeś?
Nie, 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 wiesz co, stój, dobra.
Siadaj! Gdzie ty jesteś? Nubek! Nubek! Moi mili! No, niestety, ale pani większa... No, nie wiem, czemu Nubek nazywał Amanda, jak ta postać to jest Amanda, a nazywał mnie większą Amandą, no. Nie pokochał jej, widzowie, także już z niej nic pewnie nie będzie, ale była bardzo śmieszna postać. Teraz jesteśmy zwykłą dziewczyną, zobaczymy, jak zwykła dziewczyna zareaguje na jego maniery, widzowie. Będę mega ostry ogólnie, ale wydaje mi się, że ta dziewczyna jest po prostu najładniejsza. Zobaczymy, jak Nubek zareaguje i gdzie mnie teraz weźmie prawdopodobnie do restauracji, bo jak mnie wziął teraz do lasu, <laughs> na randkę do lasu, to teraz mnie zabierze, prawda, do restauracji. Dobra, idziemy do niego. O, czy ja dobrze trafiłam?
O, cześć, Amanda?
Jakiś zielony pan przyszedł do mnie.
Amanda, cześć.
O, zapamiętałaś moje imię.
Tak, tak, pamiętam ciebie przed chwilą, nie, nic.
Ej, taki zielony pan przyszedł, żebym tu przyszła, bo jakaś randka?
Panion! Panion, tak, to był panion. Spokojnie, spokojnie, jestem na posterunku.
Palion?
Tak, nie bój się.
O, mega, mega, mega przystojny, pewnie troszkę przystojniejszy niż ty.
Ojeju, ale jestem głodny. To, co? Jak to?
Nie płacz, nie, żartowałam, Jezu, ale to był test, na żartach się nie znasz.
<laughs> Głupija, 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 dla ciebie dirt.
Głupi ty, głupi ty, głupi ty. Nie, nie lubię dirta.
Nie no, jeden prezent dla ciebie, patrz.
Nie, pokaż mi, jaki masz samochód.
Uuu, co ty tak lubisz?
Gdzie mnie dzisiaj zabierasz? Jaka randka?
Jeju, jedziemy... To już wiesz, że randka? Może nie.
No tak mi powiedział zielony.
Na żartach się nie zna, zgupta się. Siadaj, do fury mała.
Pum!
Ojeju, nie, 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 nie.
O, kaskaderka, nie?
Usiądź, usiądź w środku. Nie będziemy tak się bawić.
Mhm. Dobrze, ja jestem.
Dobrze.
Gdzie mnie zabierasz?
Zdałem prawko ogólnie i tutaj w tym mieście przepisy mnie nie dotyczą.
A gdzie zdałeś prawko?
Patrz to mała. Patrz to mała.
Co ty?
Jadymy, jadymy.
Ty jesteś nienormalny? Chcesz mnie zabić?
Jadymy, a nubek jedzie. Nie, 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 spoko. Czekaj, czekaj.
Co ty robisz? Co ty robisz? Gdzie ty?
Jak jedziecie, bałwany? Dobrze mówię, nie?
Ha, śmieszny jesteś.
Sorry, sorry.
Piona, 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 piona.
Jedziemy na sam... Piona, piona. Dobra. Rondo na okrągło.
Gdzie ty? Na rondzie w lewo, co ty robisz?
Lala, nie bój się, to wszystko wiem, co się robi.
Co ty robisz? Na rondzie się jedzie w prawo, ty imbecylu.
Patrz, a patrz to, jak na psypale jedziemy, patrz.
Nie, nie, nie rób tego, nie rób tego. Nie rób tego, nie.
Czekaj, bo chyba nie ma... A nie, jest, dobra, na psypale albo wcale, mała.
Nie rób tego, błagam, nie, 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 nie rób tego, błagam, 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 błagam.
Czekaj.
Jesteś niepoważny, ja już nigdy, nigdy nie wsiądę do ciebie już.
Ej, nie bój żaby, patrz, żyjemy.
Idziemy pieszo, idziemy pieszo.
No co ty, nie moją furę, kupiłem ją za tyle kasy.
Jesteś niepoważnym kierowcą.
Siadaj, mała, siadaj.
To ja prowadzę, gdzie mam jechać?
Nie, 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 mała, siadaj.
Ostatnią szansę masz.
Dobra, robimy tak. Idziemy tutaj i zaraz już jesteśmy w sumie przy... Tylko parking znajdę, parking.
Jak ty policja, tu ty debilu!
Czekaj. Bo ja mam policją układy, wszyscy wiedzą.
Ja nie mogę.
Wszyscy wiedzą, że idę na randkę, wszyscy wiedzą.
Gdzie ty parkujesz? To jest policja!
Nie, no spoko. Policja to moje ziomki, pato, oni stoją na światłach, a my tego...
Ty jesteś niepoważny.
<laughs> Klejzol, co?
A gdzie mnie zabierasz? Jesteśmy w ładnym mieście.
Tutaj, czekaj, tylko muszę...
No co ty?
O,
Co ty robisz?
gdzie jest ten wieżowiec?
O co ci? Jezu, gdzie ty mnie zabierasz?
Poczekaj, mała.
No ja nie wytrzymam.
Poczekaj, tutaj gdzieś... Gdzie to było? O! Dobra, zostawmy tutaj auto i chodźmy już na piechotę.
Co? Gdzie ty? To nie jest parking! Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
A tutaj jest parking dla VIP-ów.
Ja po prostu umrę z tobą.
Widzisz, to jest parking, a pa.
Nie czuję się z tobą bezpieczna.
Zakryjmy trochę. Co ty mówisz? Idziemy do najdroższej restauracji.
Jaka najdroższa restauracja? Gdzie?
Najdroższa restauracja tutaj, w tym tutaj świecie.
No a gdzie jest ta najdroższa restauracja w tym świecie? E?
Wiesz co, tutaj byłem... Chciałoby się trochę podbudować. Ale wiesz co?
Co?
Poczekaj, będziemy musieli pradawnych metod użyć, żeby wejść tam na piękne widoki. Proszę.
Co?
Pradawne metody muszą działać.
Nie masz samolotu?
Chodź. No nie, właśnie, chodź.
Nie mogę, nie, no taki biedak.
Buduj się na górę. A tam będzie... Ej, coś takich siów.
A tam...
Taki biedak bez samolotu.
A tu będzie najlepiej teraz.
Jaki to w ogóle ta... Nie masz samolotu, to ja chyba nie będę z tobą gadać.
Wszystko będzie dobrze, nie bój się.
Tak?
Tak jest.
No dobra, no to...
Jakbyś teraz była chłopakiem, to bym cię zrzucił z góry. <laughs> Dla jaj, nie?
Co?
Ale nie będę tak robił, bo jesteś, wiesz, dziewczyną, nie?
No jak wysoko? Ja mam lęk wysokości, już nie chcę, mamo.
Nie, nie patrz się tylko, znaczy musi się patrzeć w dół, ale dobra. Chodź, pokażę ci co i jak. Nie, nie patrz się tam, to jest najgorsze, co może być.
Wysoko.
Dobra.
Co?
Czekaj, buduję coś, co musi tutaj być.
O co ci chodzi?
Ty usiadasz tutaj.
Czemu my jesteśmy na wieżowcu? Ty chcesz mnie zrzucić?
Tutaj siadasz ty, tu siadasz ty, a ja siedzę tutaj.
Czemu? Co to za... Czemu z ziemi budujesz rzeczy?
O, no bo to mój ulubiony putulec, maleńka.
Ja nie dam rady tak w takich warunkach.
Dobra, siadaj, siadaj.
W ziemi mam jeść?
Pierwsze danie, czyli to.
Co mam z ziemi jeść? Z ziemi się nie je.
Jest to i nie maludź. Oj. Nie! Ta zupa była przedawniona, spróbuję ją wziąć.
Co?
Spróbuję ją wziąć.
Jak to przedawnia? What? Zniszczyła się? Dlaczego?
Niszczyła się.
Ale dlaczego? Może to? Ej! Znika!
No ja, działa czy nie?
Znika! Dobra, nie tak, weź ten talerze. Co to za talerze bierzesz? Masz coś do jedzenia czy nie? Po co ja tu jestem w ogóle? Zaraz stąd zejdę.
Dobra, nie, poczekaj, słuchaj to ci na pewno spodoba. <laughs> Jedz, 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 jedz.
Skąd ty masz... <gasps> Jakie dobre!
O, podoba ci się?
Jakie dobre!
Nie.
Co? Pięknie tutaj, co? Zachód słońca. Mhm. Klasa.
Pięknie, mam nadzieję, że jutro do mnie przyjdziesz. Pięknie tu jest.
No wiesz co, nie wiem, czy przyjdę, bo nie czuję się... Tak, chcę być szczera z tobą, okej? Nie czuję się pewnie przy tobie.
Ale jak to przecież dobrze kieruję, dobrze daję jedzenie. Halo, halo.
Nie czuję się pewnie, nie podoba mi się, że kołasz ziemię, ja z ziemi nie lubię jeść. No i nie masz samolotu.
Gdzieś tam miałem, poczekaj, no może potem, no jutro będzie to...
Jesteś...
<laughs>
Ero... Co ty? What? Ty żyjesz? A! Żyję, ja żyję. O nie! Czemu on się zabił? Dlaczego? Dlaczego on się zabił? Ja nie wytrzymam, widzę. On skoczył z budynku. Ale dlaczego? Nawet jeszcze rozmowa się nie zakończyła. Dobra, jak ja mam teraz zejść i nie zginąć? A! Jak ja mam wrócić do domu? Dobra, schodzę stąd, widzowie. No, niestety, widzowie, ale Nubek Amandy nie przekonał. Jako już jestem Amandą, nie przekonał mnie totalnie swoim wdziękiem, niestety. No cóż, no liczę, że jutro będzie lepiej. No, <laughs> widzowie, pamiętajcie, żeby subskrybować, łapkujcie i kibicujcie na Nubka.